Nie każdy, który mówi mi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto pełni wolę Ojca mego. Te słowa wypowiedziane przez Pana Jezusa w czasie kazania na górze, zapisane przez świętego Mateusza w 7 rozdziale jego Ewangelii, są dzisiaj zilustrowane tym, co wydarzyło się we fragmencie Ewangelii przeczytanej przed chwilą. Pan Jezus ilustruje te słowa przypowieścią i komentarzem do niej. Te słowa uświadamiają nam dzisiejsza przypowieść, dzisiejsza Ewangelia, że istotą życia chrześcijańskiego, życia, które ma prowadzić do Królestwa Niebieskiego, które ma prowadzić do życia w obfitości, nie są piękne deklaracje, nie są słowa, ale jest pełnienie woli Boga w naszej codzienności. Chrześcijanin to nie jest ktoś, kto pięknie mówi, kto składa właśnie piękne deklaracje, ale chrześcijanin to jest ten, kto żyje według wskazań Boga, kto w codzienności dokonuje wyborów takich, jakich Bóg od niego oczekuje, kto priorytetem w swoim życiu czyni pełnienie woli Ojca. By tak było w naszym życiu, ważne jest pielęgnowanie, dbałość o dwie postawy, o których przypomina dzisiejsza liturgia słowa. Pierwsza postawa to determinacja do nawrócenia w naszym życiu. W przypowieści z dzisiejszej Ewangelii widzimy dwóch synów i ojca, który wydaje im polecenie, właściwie przedstawia im prośbę. Mówi do każdego z nich: dziecko, idź i pracuj w mojej winnicy. Postawa synów wobec tych słów jest z jednej strony różna, bo jeden właśnie składa piękną deklarację, mówi: idę, Panie. Drugi otwarcie mówi: nie chce mi się, daj spokój, do jakiej winnicy pójdę, mam swoje sprawy do załatwienia. Ale jednocześnie ich postawa jest wspólna w tym, że ani jeden, ani drugi nie jest skory do wypełniania polecenia ojca. Ani pierwszy nie idzie od razu do winnicy, ani drugi też nie idzie od razu do winnicy. My, jeśli patrzymy na tą postawę synów z dzisiejszej przypowieści, To myślę, że zdajemy sobie sprawę, że możemy odnaleźć się w tych postawach, że często jesteśmy do nich podobni. Zdarza się, że wobec przykazań Pana Boga mówimy tak, oczywiście wypełnię, a nie wypełniamy. Albo mówimy otwarcie Panu Bogu, to nie, i nie wypełniamy. Mamy wiele wspólnego z tymi uczniami, z tymi synami. Co robić, gdy odkrywamy w sobie i uświadamiamy sobie taką tendencję do niewypełniania woli Pana Boga w naszej codzienności? Ważne jest wtedy powalczenie o to, ważna jest determinacja, by przyjąć postawę drugiego syna, to znaczy, by wejść na drogę nawrócenia, by postarać się, aby przejść od niewypełniania woli Ojca Niebieskiego, nie życia według wskazań Pana Boga, do wypełniania tej woli, do życia według wskazań. Ta dzisiejsza przypowieść, postawa drugiego syna, pomaga nam zobaczyć ten proces nawrócenia, co jest ważne, bo ona nam mówi, co zadecydowało o tym, że ten drugi syn się jednak zmienił, że ten drugi syn ostatecznie poszedł do winnicy, żeby pracować. Myślę, że kluczowe było po pierwsze to, że drugi syn usłyszał dokładnie to, co powiedział ojciec, a dokładnie zwrócił uwagę na pierwsze słowo wypowiedziane przez ojca. A to słowo brzmiało: dziecko, dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. To słowo dziecko to było zadeklarowanie przez ojca, że syn nie jest niewolnikiem, ale że syn jest synem. To słowo dziecko kryło za sobą całą miłość ojca do syna, całą troskę, całe pragnienie dobra dla niego. I prośba o to, żeby pracował w winnicy, nie była jakimś opresyjnym nakazem, tylko pewnym wskazaniem, co trzeba robić, by rozwijać dobro. To była prośba wynikająca z miłości. W pierwszym momencie drugi syn nie usłyszał tego słowa dziecko, ale wtedy, kiedy zdał sobie sprawę, w jaki sposób ojciec się do niego zwrócił, jego serce zostało poruszone. On odkrył, że jest kochany, że jest synem. To był punkt wyjścia do tego, by dokonało się nawrócenie. W naszym życiu także jest możliwe przejście od niewypełniania woli Ojca do pełnienia woli Bożej, tylko wtedy, jeżeli Mamy jasną świadomość, kim my jesteśmy dla Boga, jak jesteśmy dla Niego ważni, że jesteśmy przez Niego kochani, że jesteśmy otoczeni Jego troską, że On chce naszego dobra. I to, czego od nas wymaga, nie jest spowodowane jakąś opresją, tylko każde Boże wymaganie jest motywowane Jego miłością do nas i dobrem, którego dla nas pragnie. Po drugie, w tej postawie drugiego syna ważne było to, że się opamiętał. Opamiętał. Takie słowo jest użyte w tej przypowieści. Specjaliści bibliści mówią, że tam jest użyty w oryginale taki czasownik metomelomai grecki, który oznacza niesmak z powodu niewłaściwego postępowania, który oznacza po prostu wyrzut sumienia. Ten syn przeżył właśnie taki niesmak swoim postępowaniem. Zaczęły go drążyć wyrzuty sumienia. I to był drugi punkt, który był decydujący w jego nawróceniu. My także przeżywamy, jeśli postąpimy w sposób niewłaściwy, zdarza się, że przeżywamy taki niesmak. Mamy wyrzuty sumienia. I może być taka tendencja, żeby dążyć do tego, by się tych wyrzutów sumienia jak najszybciej pozbyć. Żeby je potraktować trochę jak nieprzyjemny zapach, zatkać nos i postarać się o to, żeby przewietrzyć pomieszczenie i żeby one zniknęły. A te wyrzuty sumienia, które rodzą się właśnie wtedy, kiedy nie wypełniamy woli Ojca, są bardzo cenne i bardzo ważne. Nie chodzi o to, żeby się ich pozbyć jak najszybciej, tylko chodzi o to, żeby się dać im prowadzić. Tak jak to zrobił ten drugi syn, który dał się prowadzić temu, co przeżył, co odczuwał, temu niesmakowi, do konkretnych decyzji, do konkretnego działania. Bo mówi przypowieść, opamiętał się i poszedł. Przełożył to, co go drążyło od wewnątrz, na konkretną decyzję działania. I to był trzeci wymiar jego postawy. To jego nawrócenie wyraziło się w tym, że nie tylko poczuł się źle z tym, co zrobił, z tym, jak odpowiedział ojcu, ale ostatecznie poszedł do winnicy, czyli się nawrócił. Nastąpiła w nim metanoja, zmiana kierunku od zajmowania się własnymi sprawami, życia według własnego pomysłu, organizowanie sobie czasu tak, jak chciał, do wypełniania woli Ojca.
To jest również bardzo ważny trzeci wymiar postawy nawrócenia. Nawrócenie to nie tylko złe samopoczucie, ale to przede wszystkim decyzja na konkretne działanie, na przejście w konkrecie naszego życia od niewypełniania woli Ojca do jej wypełniania. Nawrócenie, determinacja w nawróceniu. To jest ta pierwsza postawa, która jest bardzo ważna w naszym dążeniu do tego, by żyć jak chrześcijanie, to znaczy, by wypełniać wolę Pana Boga w naszym życiu. A druga postawa, o niej przypomina święty Paweł w liście do Filipian, którego fragment usłyszeliśmy. Święty Paweł zachęca adresatów, dzisiaj nas, do tego, żeby było w nas obecne dążenie, które kierowało życiem Pana Jezusa. I swoich adresatów, nas zaprasza do tego, by mieć wzrok utkwiony w Panu Jezusie, który będąc prawdziwym Bogiem, uczynił wolę zbawienia świata, wolę, która była w Ojcu swoją wolą, i uniżył się aż po śmierć krzyżową, po to, żeby wypełnić wolę Ojca i żeby przynieść zbawienie światu. Święty Paweł zaprasza, żeby mieć wzrok utkwiony w Chrystusie, wzrok, który dostrzega bardzo wyraźnie, że Jezus z miłości do Ojca i z miłości do nas podjął drogę uniżenia, drogę, która przyniosła zbawienie, wypełniając w ten sposób wolę Ojca Niebieskiego. To Jezus jest dla nas wzorem. I ten fragment listu do Filipian zaprasza nas do tego, żebyśmy zawsze wzrok mieli utkwiony w Nim, żeby On był dla nas wzorcem. On, który jest trzecim synem w dzisiejszej liturgii słowa. Pierwszy syn z przypowieści był tym, który pięknie mówił, ale nie robił. Drugi syn już trochę lepiej nie mówił albo się sprzeciwiał słowem, ale ostatecznie się nawrócił. A dla nas wzorcem, ideałem jest Jezus, który powiedział Ojcu tak, trzeci syn, i wykonał to, co powiedział w sposób doskonały. Tylko wtedy, jeżeli w naszym życiu jesteśmy blisko Pana Jezusa, mamy wzrok utkwiony w Nim, kiedy staramy się o to i chcemy, żeby Jego naśladować w naszej codzienności, no to możemy żyć jak chrześcijanie. Mamy szansę na to, by rzeczywiście pełnienie woli Ojca w naszej codzienności stawało się coraz pełniejsze.
Dziękujmy dzisiaj za to, co Pan Jezus daje nam w tym słowie, za przypomnienie o tym, na czym polega życie chrześcijańskie. I niech to słowo nas prowadzi, niech nas mobilizuje do tego, abyśmy przyjmowali te postawy, które prowadzą rzeczywiście do wypełniania woli Ojca w naszym życiu. Postawy nawrócenia i życia na wzór Pana Jezusa. Amen.